Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, Antosia chyba też, że dzisiaj uda nam się w końcu zdobyć tą nagrodę za biom leśny. Z tegoż powodu, że ja tutaj za bardzo nie mam już co nią robić i chciałabym przejść już do tego plażowego. No ale zobaczymy, zobaczymy, co to w dzisiejszym odcinku będzie. Chcę zobaczyć jeszcze tylko jedną rzecz. Dalej nie mogę. Dobra, bo myślałam, że jeżeli nie mogę wysłać tych pocztówek, to dlatego, że u czarów żeśmy ich nie odebrali. Tylko że ja tam trochę pograłam, aż przyszła poczta i nic nie dostali. Więc no, te pocztówki to nam chyba zostaną w kieszeni. Aha, idziesz tutaj. Ja jej na razie pozwolę robić, co ona chce. Bo naprawdę nie mam pojęcia. Należy zwolnić za godzinę. Nie. My jeszcze stąd nie idziemy. A też na tych leśnych, jak widzieliście, jak byliśmy wcześniej, bo nie ma więcej tych parcel, też nie ma za bardzo gdzie iść, więc no, trudno mi jest coś wymyślić. Dobra, wypożycz sobie. Aha, tu dalej. Nic nie wypożyczymy nawet. Dobra, bo ja pamiętam, że ja kończyłam odcinek na tym, że Zefiryna nam się zacięła. To nic. Zresetowanie jej z klawiatury też nam nic nie da. No to tym bardziej jest źle, bo nic nie będziemy mogli robić. Ach, tak, bo ja przecież wyszłam, Boże, mogę tą kamerę? Bo ja przecież wyszłam, żeby zobaczyć, czy ona się odblokuje, ale widzę, że nie. I najlepsze jest to, że dzisiaj nawet Simowie nie przyjechali. Dobra, no to ja mam taki trochę inny pomysł. Niech ona się wyprowadzi.
Stay free. Love, Glenn.
Nie, czekaj, kobito, czekaj. W inne miejsce sobie pójdziemy na chwilę. Wiadomo, dalej w obrębie tego leśnego coś tam spróbujemy porobić i wrócimy tam. Może wtedy się to poodblokowuje, bo że nawet Simowie obcy nie przyjechali, to jest coś dziwnego. No chce ci się spać, ale to idź sobie powędkować. No tutaj Simowie normalnie są. Hilary, nie, przystojniak, ale ty to tam o Miłoszu raczej myślisz. No to wypożycz na noc namiot.
Wypożycz na noc namiot. Wypożycz na noc namiot. Dziękuję. No idź spać. Przeżyję już te kaczki. Przeżyję. Niech sobie tutaj jeszcze wypożyczy. Trochę poszczela. I zobaczymy, czy to przeniesienie na inną parcelę odblokuje tamtą. Bo fajnie by było. Tutaj dalej do czarów wysłać nie możesz. Dobra, jesteśmy. I czy pani Zefiryna... Tak, dobrze. Udało się, zamelduj się. I są normalnie simowie. Super. To mnie bardzo cieszy, że się udało to naprawić. Ale bardziej to bym się ucieszyła z nagrody w końcu, bo ja nie wiem, ile my tu jesteśmy. Chyba trzeci odcinek, jakoś tak. Nie ma za bardzo już gdzie pójść i co robić, więc trochę się zdrzemnij. Myślę, że pójdziesz sobie coś zjeść, bo też bym chciała, żebyś mi w nocy spała, a nie w dzień. Aha, i towarzystwa masz mało. Czy jest tu ktoś? Jest nasz Miłosz. Idziemy trochę na niego polować chyba. Bo nie mogę nic zrobić. O. Gadaj sobie z Miłoszem. No i co, poszedł sobie już? A. Dobra. To z tą tutaj Jowitą pogadaj. Też nie chcę z tobą gadać? A z Donatem? Aha. Aha, wszyscy już sobie pojechali, to ty też, a tym towarzystwem to ja się zajmę na następny dzień, bo przydałoby się poprawić, jakby nie patrzeć. No, 7:30 myślę, że czas na szukanie towarzystwa. Dorian, czy ty masz coś na ramieniu? Czy mi się tak wydaje? Bo nie mogę bardziej zbliżyć. Przyjechali. O, i by się przydało... Aha, ty chcesz iść coś wypożyczyć. No dobra. Aha, no dobra. Tylko ja ci przypomnę twoje towarzystwo. Miłosza chyba nie ma. A jakbyś tutaj dołączyła?
Rozrywka rośnie, ale towarzystwo nie bardzo. To poszukajmy kogoś, kto aktualnie się niczym nie zajmuje. Nie no, mi się wydaje, że Dorian ma coś na ramieniu. Tak się mnie słuchasz, kobito. Dobra, to wypożycz wędkę. Jest szansa, że wtedy sobie z kimś pogadasz. Z dzieciakiem. Do 100 furbeczek piasku wyłowiasz zatopioną skrzynię z pirackim skarbem. O! Coś czuję, że jesteśmy coraz to bliżej nagrody. Fajnie byłoby, żeby się udało. Dobra, niech się dołączy do kogokolwiek, byle żeby to towarzystwo jej podskoczyło, ale... Nie, panie Dorianie! No dobra, szybkie rozpoczęcie kolejnego dnia. To towarzystwo dalej jest, jakie jest. Ale nie jest to rzecz nie do zrobienia, tylko ja widzę, że mi tutaj przyjeżdżają już całkiem nowi simowie. Dobra, tu może w końcu się uda i rośnie towarzystwo. Super! Super, no to jesteśmy już na takiej pozycji, że weź wykrywacz metali, bo ja nie wiem, czy to taką nagrodę żeśmy już osiągnęli. Stary trep. Nie, my nie chcemy starego trepa właśnie. Niech ja zobaczę tylko w tych jej nagrodach. Nie wiem, trudno mi jest powiedzieć. Bo nic tam takiego nie widzę poza tymi nagrodami takimi pomniejszymi, co ona kupowała za żetony. Jakiś zakopany relikt. Dobra, czyli powinniśmy być coraz to bliżej. Aha, masz je dwa. Dobra, powinniśmy być coraz to bliżej dostania jakby tej głównej nagrody. Coś tak zauważyłam. Tak zaobserwowałam. Więc może w tym odcinku się uda. Miłość, miłości ty moje. Zakochała się w nim. Jak cudownie. Możesz go pocałować? Nie? Idziesz spać? No dobra, z Miłoszem to my mamy jeszcze czas. Bo ja coś czuję, że ta seria zakończy się ich ślubem. Coś tak czuję. Chyba że macie coś przeciwko, to piszcie w komentarzach. Dobra, co ty tam chcesz wypożyczyć? Wędkę. No dobra, no to wypożycz sobie wędkę. Przy okazji z kimś sobie pogadasz. Tylko to towarzystwo tak się leci oby wcale, ale... Kto by się tym przejmował?
Chociaż no lepiej by było, a możesz pograć w drużynie B, znowu zrobimy dzieci kontra dorośli? Dziecko kontra dorośli, no ładnie. Augustyn, Hipolit, może z Hipolitem sobie pogadaj. Nie graj już, tylko... No dobra. O, z koleżanką Klotyldą sobie porozmawiasz, no problem. Tym bardziej, że udaje mi się utrzymywać jej dobry nastrój, więc powinno być większego problemu chyba ze zdobyciem tej nagrody. Ale okej, tylko że no już jest godzina 18, ona już jest padnięta. To mnie przeraża. Mam nadzieję, że jesteśmy coraz to bliżej, ale rzeczywiście ktoś by mógł tu posprzątać. Nie wiem, co już się zepsuło z tą parcelą. Dobra, i ja myślę, że rób se co chcesz. Nie? Tak damy na przyspieszeniu. Póki nie masz jakichś tam konkretnych potrzeb, to rób co chcesz. Bo nie mam już pomysłów nawet. A sama ty najlepiej wiesz, co chcesz robić, więc... Chociaż nie, stój, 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 bo ja tu widzę naszego przystojniaka. Aż się za klawiaturę wezmę. Nie jedz. Co możemy mu dać? Naszyjnik? Weźmie od nas naszyjnik? Wziął od nas naszyjnik. To weź go jeszcze ten, pocałuj, możesz romantycznie. Oj, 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 jak słodko. I masz wymaksowane towarzystwo. No ja nie mogę. Jedna wizyta Miłosza w tym miejscu. No ogólnie to Antosia się bardzo dobrze bawi. O, pani co nam zacięła parcelę i musieliśmy się wyprowadzić na chwilę. Dobra, wyszukiwać medali. Więc nie powinno być większego problemu chyba. Ja nie pamiętam, o której godzinie taka owiec cała sprawdza nastrój simów, ale no ogólnie nie wygląda to źle u Antosi. No wiadomo, że się zmęczy tam w ciągu dnia, ale ja też nie chcę za bardzo wymyślać rzeczy, które ona miałaby zrobić. Rzeczywiście niech robi tutaj już co chce, bo nie ma miejsca, żeby pograć sobie na automatach tam na przykład tak jak było w tym zimowym w pewnym momencie.
I nazbierać sobie żetonów. Nie mamy takiego miejsca. Nie ma też... Chociaż nie, jest wystarczająco rzeczy do robienia, ale planować jej ciągle coś to jest jakby powtarzanie się, chociaż chwila, moment. To ja bym chciała wykorzystać akurat, no właśnie, dla poprawy towarzystwa i niech ona dalej robi sobie co chce. I ogólnie to nie jest tak, że jest to trudne. To nie jest trudne, tylko też inaczej jest, jak się ma więcej simów i trzeba ich upilnować. I nie wiem, jak wygląda punktacja przy pojedynczym simie, a jak wygląda punktacja na przykład, gdybyśmy tu jeszcze byli z dziećmi, wiadomo, nie? Dobra, ja dam na jedynkę może, chociaż nie, no niech ten czas leci, ona przy okazji coś tam robi, dobrze się bawi, z tego co ja tam widzę. O, nawet sama z Miłoszem coś tam, o, karaluchy. No nikt tu dawno nie sprzątał, więc się trochę nie dziwię. Ale no, widzę, że ich ulubione zajęcie to bala. No i idź spać gdzie chcesz. Czy coś mi się zacięło? Czy mi się tylko wydawało? Chyba tylko mi się wydawało. Ale mam coraz to poważniejsze jakieś podejrzenia a propos właśnie tej parceli, że coś tu się zdecydowanie psuje. Więc tym bardziej wolałabym, żeby ta nagroda już przyszła. Weź się wykąp, moja droga. Tyle mojej ingerencji będzie, jak skończysz wędkować. No bo jednak tutaj na te paski mimo wszystko muszę patrzeć. Tego komfortu nie ma aż za dużo, więc może... Zresztą ty pójdziesz sama, jak się tylko zwolni, coś czuję, ale też mogę, wiadomo, przypilnować, żebyś się tutaj przyłączyła. Nie zdążyłyśmy. O, sprzątaczka zaczęła coś sprzątać, ale tylko z podłogi, co jest dziwne. A tutaj te stoły, halo? Szybko, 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 chodź, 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 kobieto, chodź. Bo ten komfort trzeba by było ci poprawić, także no. Kobieto, a mogłabyś od toalety zacząć, a nie od jedzenia? Nawet ja zaczynam od toalety dzień. Potem jedzenie. Nawet dragon. A dobra. Komfort i rozrywka. Nie wiem, co mogłoby... Znaczy, ja doskonale wiem, co by ci to mogło dać, ale jest zajęte. Dobra, zwolnijmy trochę. Ja przypilnuję tą palę, bo chłopaki tutaj zajęli.
A mogłaby nam się przydać. No kurde, robię mi nadzieję, że będzie wolne miejsce, a tu 4 litery. Ej, ej, no i pierwsze co już bala. No tak, tak, ja wiem. Ja wiem, ale ja muszę pilnować jeszcze innych twoich jakichś aktywności, które sobie świetnie dobierasz sama. Ja jestem pełna podziwu w ogóle. Że nie wiem, postanowiłam wypróbować to, co będzie, jak ona sobie będzie sama robić rzeczy, ja będę tylko pilnować tych pasków, żeby za bardzo nie spadły i powiem wam, Antonina całkiem dobrze sobie radzi. Powinniśmy za to już dostać tą nagrodę, a nie. Przecież graliśmy w siatkówkę, właśnie, strzelaliśmy z łuku, graliśmy w tą bitwę na balony, karaluchy oczywiście. Co jeszcze żeśmy robili? Łowiliśmy, szukaliśmy metali i tak dalej, i tak dalej, więc ta nagroda powinna nam już przysługiwać. Pani Kowiec. Nie wiem, ile dni mi to zajęło w sumie na tej zimowej, bo tam też było więcej tych miejsc, myśmy dłużej na nich byli. Oj, ale ci spadło ich morale, kurde. No ale z takim towarzystwem. Z takim towarzystwem to już trochę lepiej. Albo ja robię jakiś błąd. Nie, wydaje mi się, że tam po prostu byłam po kilku dniach, po kilka dni i chyba 3 odcinki siedziałam tam, 2,5, zanim dostaliśmy w ogóle tę nagrodę. Tutaj ja szybciej też przechodziłam przez te inne parcele, bo za bardzo nie było co robić, a też no, jej potrzeby to była jakaś tragedia. Tutaj jest to, że w miarę idzie ją właśnie wyrównać do dobrego nastroju. <gasps> Posprzątali w końcu! Ja nie wierzę, te stoły. Nie wierzę. A już myślałam, że ta parcela pójdzie na straty. No ale dobra. Albo ją trzeba zapytać o tą nagrodę, żeby to uruchomić. Zapytaj o żetony, pamiątki, nagrody wakacyjne. Zapytajmy ją jeszcze raz, bo nie pamiętam. Rację. Nasz program nagród specjalnych lubimy wywoływać na wyspie pozytywne wibracje. Rodziny i pojedynczych wczasowiczów, którzy będą się na naszej wyspie szczególnie dobrze bawić, mogą otrzymać jedną ze złotych nagród. Bacznie obserwujemy naszych gości, więc pamiętaj, by trzymać fason, dobrze się bawić, korzystać z naszego sprzętu i uczestniczyć w życiu społecznym. Powodzenia! No tylko, że właśnie sprawa wygląda tak, że Antosia to wszystko robi.
I nie wiem, ile to jeszcze ma trwać. I mamy trzymać fason, więc... Ajajajajajajaj. Na razie towarzystwo jest w normie. Chcę sobie pograć siatkówkę. Sama z siebie, no ja nie wierzę. No dobra, do Bali możesz iść, no bo ten komfort jednak. No i towarzystwo ci podskoczy. Super. Chyba będę tak robić, jak już nie będę miała pomysłów, co mam z nią robić, to po prostu będzie sobie robić, co chce. Bo to się chyba najlepiej sprawdza. Ona sama sobie te paski uzupełnia. Nie pamiętam, jak jest na tych plażowych parcelach, ile tam jest, że można spać. Chyba tylko jedna. To będzie mały problem, ale to najwyżej będziemy po prostu sobie podróżować, że w tym hotelu będziemy zameldowani, a potem będziemy sobie, wiadomo, jeździć dalej. Myślę, że możesz skorzystać. Już mi nawet nie przeszkadza to, że ona śpi w byle jakim łóżku. O, w sumie cały ośrodek na noc ma dla siebie, więc co to za problem. Czekaj chwilę, bo tu się dzieją rzeczy. O, o, o. No wiemy, wiemy. Dobra, to o ten relikt chodziło. Kopanie popłaca. Antonina znalazła jakiś zakopany relikt. A co to jest? Kryształ, to wiemy, a to jest posążek bogini płodności. No ładnie. A to co? A, jednorożec, dobra. Czyli nagrywam prawie 40 minut. Może się uda. Może się uda. Dobra, o 6 standardowo wstajesz, więc standardowa rundka. Co ja ci każę zrobić, żebyś miała dobry nastrój i będziemy obserwować dalej, co robisz, bo na tym będzie polegał dzisiejszy odcinek po prostu. O, Miłosz był. Stój. Właśnie, no to przytulaj. Dlaczego nie mogę? Aha, bo się obracacie. A, sami takie interakcje robicie? Nie chcę przyspieszać, bo nie chcę tego zepsuć. Ale no jakie to słodkie. Myj. Aha, bo jak zrobię, nie mogę zrobić kolejki po prostu. Dobra. Już rozumiem, to nie jest tak jak w dwójce, że można by było kolejkę zrobić.
I on ciebie też umyje, ojeju. <laughs> Dobra, pocałuj. Możecie się potem jeszcze pobawić, jak Miłosz nam nie ucieknie i teraz jesteś tak niesamowicie dobrym nastroju, że to jest aż nie do pomyślenia. Także ja ponownie przyspieszam czas, puszczam Antoninę solo. O, ja cię kręcę. Jakież tu rzeczy się dzieją. No i powtarzamy nasz cykl obserwacji. Cóż nasza Antonina będzie robić znowuż z Miłoszem w Bali, ale to niech oni sobie już tam robią co chcą. Kurde, te powiadomienia mnie trochę codziennie wkurzają o tym wymeldowaniu się. Ale no, cieszy mnie to, że to idzie tak dobrze. A czy coraz to bardziej powątpiewam w to, czy dzisiaj, w dzisiejszym odcinku uda się w końcu zdobyć tę nagrodę, bo widzę, że idzie to dość topornie. Może, że jest tu mniej aktywności niż na tych zimowych parcelach i po prostu te punkty nabijają się trochę trudniej, ale no nie powiedziałabym, że idzie to jakoś super źle. Czyli aktualnie to ja tu będę jako komentator bardziej i osoba do pilnowania, tylko że pytanie brzmi, cóż ja takiego mam tutaj pilnować, bo no jak widzę, to ona dość dobrze sobie radzi. I powtarzam to już wiem, któryś raz, ale ja jestem po prostu w szoku, bo na innych parcelach to nie szło tak dobrze. Zresztą na innych parcelach leśnych też więcej nic takiego do roboty nie ma. Więc no cóż, zobaczmy co ona dzisiaj. Znowuż, dobra. Aha. I znowu jakiś relikt znalazła. Niech ja go znajdę. Starożytny grot szczały. Aha. Okej, znowu coś znalazła, znowu sama z siebie poszła spać i w miarę o jakiejś normalnej godzinie. Nie jest tak jak na początku odcinka. Kałowiec Kamila, czy mogłabyś się nami zainteresować? Jesteśmy w super nastroju, robimy dużo ciekawych rzeczy. No, takich jak przesiadywanie z Miłoszem Pali, no wiadomo. Dzisiaj bez ekscesów żadnych. No, zobaczymy. Na razie to se gadają. I dobrze, przynajmniej towarzystwo ma pełne.
Że ja nie wpadłam na to wcześniej, że nie wpadłam na ten pomysł po prostu wcześniej, żeby ją po prostu zostawić i niech ona robi co chce. Prawdopodobnie namiot też umiałaby wynająć sobie sama. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że taki dzień trwa niecałą minutę, więc ja nie wiem, ile dni już przegrałam. Bo gdzieś tego nie liczę. Część po prostu wytnę tego, gdzie ja nie gadam. No to jest jedyne moje główne zadanie w tym odcinku, że ja po prostu sobie siedzę i gadam i obserwuję, co ona robi. I jestem pod wrażeniem. Znowuż z Miłoszem w Bali, to poczekaj, poczekaj, poczekaj. To poróbcie se coś. Tylko ja tym razem przyspieszę. Aha. Dobra, to wyjdź i z nim tak pogadaj. O, możecie sobie tańczyć, jak super. Rosną wam te rzeczy. Poprzytulaj go, weź jeszcze pogadaj z nim i go pocałuj. Żebyś ty miała towarzystwo na maksa, no to jest aż niemożliwością. Dobra. Sama dbasz o swoje potrzeby, wszystko pięknie, fajnie. Tylko dalej mnie zastanawia, ile to jeszcze potrwa. Ale już wiem, że w tym odcinku niestety się to nie uda. Może w następnym. Zobaczymy. Dajcie mi w komentarzach znać, czy wolicie takie odcinki, kiedy Antonina robi sobie sama rzeczy i ja tylko komentuję, czy wolicie jednak gdzieś rzeczy, znaczy odcinki, gdzie ja kombinuję, co ona by mogła jeszcze porobić. Na dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i jak zwykle zapraszam Was do komentowania, zostawiania łapek w górę oraz subskrypcji i widzimy się w następnym. Bye!